Witam się z Wami w eurowizyjnej serii. Dzisiaj przychodzę do Was z jednym z moich faworytów zeszłorocznych, bym powiedziała. Niestety w tym roku sprawa ma się troszeczkę inaczej, a dokładniej z Irlandią, którą w tym roku na P Z na Eurowizji reprezentuje Emi. Ona, z tego co się zorientowałam, jest Norweżką, no ale nie zmienia to faktu, że może Irlandię reprezentować, chociaż szkoda, bo piosenka niestety jest tragiczna. Zacznijmy od tego w ogóle, o czym jest. To mm, opowiada o alternatywnej rzeczywistości, w której Łajka, czyli pierwszy pies, który został wysłany w kosmos, nie ginie w tym kosmosie, tylko zostaje tam i urządza przyjęcie. Imprezę. Dlatego like a party. Nie wiem, skąd się wziął e, pomysł na, na samą piosenkę, ale e, zostawmy już nawet sam pomysł na piosenkę i to, o czym jest tekst. Skupmy się na tym, jak ona brzmi, a brzmi niestety po prostu tragicznie, strasznie, strasznie mi przypomina to Finlandię z zeszłego roku i Windows dziewięćdziesiąt pięć Man z piosenką No Rules. E, obydwie podchodzą mi pod disco polo, tylko że no, tegoroczna Irlandii jeszcze bardziej, <laughs> nie ma co ukrywać. E, no disco polo w wersji irlandzko-norweskiej chyba, chyba e, tak mogę to po prostu nazwać. Myślę, że no to może być piosenka, która w tym roku u mnie będzie, jeśli nie na jednym z niższych, to yy, na najniższym miejscu po prostu, jeśli chodzi o, o faworytów. Zresztą notowania bukmacherskie też pokazują, że na szczęście, dla mnie na szczęście, no bo, no bo mi się nie podoba, nie jest jednym z kandydatów do, do wygrania e, tegorocznej Eurowizji. Ja, jak wspominałam, lubię odmienność, lubię różnorodność, ale, ale nie na disco polo, no nie wyszło. Nie wyszło po prostu, tym bardziej w kontraście do tego, co Irlandia miała w tamtym roku, a no zresztą zobaczycie dalej moje, moje top trzy z ostatnich trzech lat, to, to się dowiecie, jak to mniej więcej się ma. Ja oczywiście więcej Wam opowiem również o, o książce, ponieważ e, dzisiaj również na książce się skupimy. Ja zaczęłam e, słuchać książki irlandzkiej autorki, która ma strasznie trudne nazwisko. Caroline O'Donoghue, chyba, <laughs> chyba jak ktoś, jakoś tak to się wymawia, i piosenka Przypadek e, Rachel z wydawnictwa poznańskiego, bardzo, bardzo świeża pozycja na rynku wydawniczym i widziałam bardzo dobre opinie, w szczególności jeśli jesteś osobą, która ma dwadzieścia coś lat, to że po prostu odnajdzie kawałek siebie albo w jakiś sposób zrozumienia tego, wiecie, pogubienia w życiu i, i że nie wie się po prostu, co chce się robić. No ale zobaczymy, ja jestem na początku i podoba mi się na ten moment bardzo. Do Was wrócę oczywiście z update'em i poopowiadam więcej, o czym książka jest oraz o, o moim top trzy z, Irlandii, którego zresztą możecie się domyślić.
Musicie się skupić, aby zrozumieć, o czym ta książka jest. Zacznijmy od tego, że główną bohaterką jest Rachel, która jest studentką anglistyki w wolnym czasie pracującą w księgarni. I tam pewnego dnia poznaje Jamesa, w którym niestety zakochuje się od pierwszego wejrzenia. I dlaczego niestety? Ponieważ Rachel zaczyna podejrzewać, że jest on po prostu gejem, który pewnego dnia proponuje jej nagle wspólne mieszkanie. Wtedy zaczyna się między nimi dziać przyjaźń, która okazuje się, że na zawsze ich odmieni. Jakiś czas później Rachel zaczyna podkochiwać się w żonatym profesorze Fredzie Bernie. James pomaga zorganizować jej wieczór autorski dla jego książki, aby dzięki temu dziewczyna mogła go uwieść i niestety okazuje się, że ten wieczór autorski jest początkiem chaosu, który zagości w życiu Rachel.
Powiem Wam, że dość zabawnie słucha i czyta się tą książkę, bo dzieją się tam rzeczy, które nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś faktycznie by przeżywał jakby w normalnym życiu, ale jednocześnie one są przedstawione w taki sposób, że to się jakby skleja w jedną całość i, i mimo wszystko no, uznajecie, że tak, że takie życie miała główna bohaterka. Jestem właśnie po, wydaje mi się, największym plot twiście, który może być, a jeśli nie, to to jest bardzo dobry, więc zobaczymy, w którą stronę dalej pójdzie, bo totalnie <laughs> się nie spodziewałam tego, co teraz było.
Boże, jest godzina, jest godzina dwudziesta przed dwudziestą i nawet nie wiecie, jak dobrze jest móc nagrywać w takiej godzinie bez martwienia się o to, że światło jest naprawdę tragiczne albo że go po prostu nie ma. To nie jest plus zmiany czasu, co ja chciałam powiedzieć, bo przecież do tyłu to jest, nie? Ja już nie wiem, ja się gubię, ja Wam nie powiem, co jest ze zmianą czasu i jakie ja mam zdanie, bo ja już się w tym trochę gubię, ale Wam opowiem troszeczkę o, o tej książce oraz o Irlandii na Eurowizji. Ale zrobiłam przejście, co? <laughs> Najpierw skupmy się na tej książce, ponieważ dosłownie przed chwilą udało mi się ją skończyć, słuchałam jej na audiobooku oraz jednocześnie momentami również czytałam, kiedy miałam taką możliwość. To jest książka, która jest naprawdę kawałem dobrej obyczajówki. Zastanawiam się, czy nie podpiąć jej trochę pod literaturę środka, ale wydaje mi się, że bardziej obyczajówka tutaj wchodzi w grę i nie pamiętam na którym filmiku, chyba nie na tym, ale na jakimś wcześniejszym, gdzie o tej książce wspominałam, mówiłam, że nie wiem czemu, ale mam trochę taki vibe, że ona może być podobna do e, twórczości Dolly Alderton, a dokładniej do dobrego materiału, który ja czytałam. I może do dobrego materiału nie była aż tak mocno podobna, ale nawet są z tyłu podziękowania dla Dolly Alderton y, od autorki, także, że tak powiem, gdzieś tam nosa miałam i z tego powodu bardzo się cieszę i dlatego się z Wami nim dzielę. Ale nie miałam racji co do tego, co do humoru. Myślałam, że będzie bardziej humorystyczna. Ona próbowała momentami skręcać w bardziej humorystyczną stronę, ale cieszę się, że nie popłynęła aż tak głęboko jak Dolly Alderton, bo Dolly ma bardzo fajny humor, jest on niewymuszony, jest on naturalny, związany z postaciami, sytuacyjny. Tutaj mam wrażenie, że gdyby bardziej Caroline przycisnęła do tego humoru, mogłoby to wyjść po prostu sztucznie. A powiedzmy już cała historia jest tak oderwana trochę od rzeczywistości. Bardzo trudno jest mi uwierzyć, że ktoś mógł przeżyć coś podobnego, ale wydaje mi się, że Caroline nie pisała tego ze świadomością, że mamy w to wierzyć. Ta książka w gdzieś tej bardzo skomplikowanej sieci powiązań pomiędzy bohaterami oraz bohaterkami i tego, co się między nimi dzieje, dostarcza nam tak naprawdę dużo informacji tego, jak wyglądało życie w trakcie kryzysu gospodarczego w Irlandii w dwa tysiące dziewiątym, w dwa tysiące dziesiątym roku, jak trudno było znaleźć pracę, w szczególności kiedy nie kończyłeś, nie kończyłaś studiów turbopraktycznych, typu na przykład medycyna albo psychologia czy, czy prawo. Tylko tak jak tutaj akurat główna bohaterka to ma mm, z anglistyki, ale również jak trudno jest znaleźć pracę osobom, które nie mają żadnego wykształcenia wyższego, które tutaj również się pojawiają i mają bardzo duże znaczenie w, w tej historii. Książka jest tak naprawdę y, o dorastaniu, o tym, jakie ono jest naprawdę ciężkie i nie mówię tutaj o dorastaniu, kiedy ktoś ma szesnaście siedemnaście lat i nagle ma tą magiczną cyfrę osiemnaście, bo dorastanie trochę mimo wszystko inaczej wygląda po osiemnastce, kiedy, kiedy kończycie tą obowiązkową szkołę, kiedy idziecie na studia albo nie idziecie na studia. Ja jestem w takim etapie. To jest książka o tym pogubieniu w trakcie tego dorastania, co chce się robić w życiu i, i z taką niemocą uświadamiając sobie po prostu, że ja nie wiem. I dlaczego ja nie wiem, skoro wszyscy naokoło inni wydają się wiedzieć, co oni chcą robić. To główna bohaterka również się zmaga z takimi myślami. Główni bohaterowie, którzy tutaj również są z takimi myślami, się zmagają. Jasne, tutaj mm, duże znaczenie będzie miał romans, y, relacje romantyczne. O seksie będzie tutaj dużo, ale scen łóżkowych nie będzie wcale. On jest tutaj wspominany, jest go dużo, jest on częścią faktycznie tego dorastania, tego no, wchodzenia w ten wiek, kiedy ma się dwadzieścia parę lat. Nie spodziewałam się w sumie, że będzie aż tak dużo tego w tej książce, ale nie było to wymuszone, jakby naturalnie wpisywało się w tą całą historię i całą opowieść. Znajdziecie tutaj również dużo o, o prawie do aborcji albo jego braku właśnie w Irlandii, który był bardzo głośnym tematem. Irlandia była bardzo głośnym przypadkiem w, w tej sprawie. No o, o tym się mówiło w mediach. Ja pamiętam nawet, jak się o tym w, w mediach mówiło, o tym też również jak, jak to prawo było zmieniane albo chęci do tej zmiany były. Książka się na tym nie skupia, ale znajdziecie tutaj również takie oddzielenie Irlandii od, od Anglii.
Albo bardziej oddzielenie Irlandczyków od Anglików i tego, że Irlandczycy czują, że Anglicy inaczej na nich patrzą. Czują ten dystans, który między, yy, między nimi po prostu rośnie. Główna bohaterka to odczuwa i to, za co ja jestem niesamowicie wdzięczna, to to, że większość historii tak naprawdę jest osadzona w małym mieście. I to ma tutaj konsekwencje. To nie, to nie jest typu small town romance na przykład. To nie jest ten typ motywu small town, który możecie znaleźć w różnego rodzaju romansach bazujących na schematach. To jest akcja osadzona w małym mieście, co niesie ze sobą dalej bardzo duże konsekwencje i które również ja, jako osoba, która w małym mieście tak naprawdę dorastała, jest w stanie się z nimi utożsamić. I dla kogoś może, kto wychowywał się w dużym mieście, jest to abstrakcja, że takie rzeczy mogą mieć miejsce, ale nie, takie rzeczy w małych miastach faktycznie miejsce mają, stety bądź niestety, związana z tym pewnego rodzaju anonimowość i jej brak. To, że w małym mieście tak naprawdę nikt nie jest anonimowy, ale z drugiej strony, kiedy, kiedy już nie jesteś osadzony dzień w dzień po prostu w tej samej przestrzeni, nagle zaczyna ci brakować po prostu tego, że mimo wszystko znasz jakieś osoby, możesz się do nich odezwać i to, co ci przez tyle lat po prostu przeszkadzało, czyli że tej anonimowości nie ma wcale, że jak coś zrobisz, to po pięciu sekundach już wie praktycznie co druga osoba w mieście, to nagle się okazuje, że tego ci brakuje, bo kiedy, kiedy nagle jesteś osadzony w zupełnie innej rzeczywistości, czyli w dużym mieście, to jesteś po prostu niesamowicie anonimową osobą. I te kontakty z ludźmi jest mega trudno na początku nawiązać. Przynajmniej tak się wydaje, jak się na początku żyje w dużym mieście, że każdy interesuje się po prostu samym sobą i że nie ma przestrzeni po prostu w swoim życiu na drugiego człowieka. O tym również jest i to jest coś, co y, ja utożsamiałam. Nie, to nie ma chyba sensu to, co powiedziałam. W sensie bardzo personalnie to odbierałam i odczuwałam. Y, jestem turbo wdzięczna, że, że autorka się zdecydowała na to i, i że pokazała konsekwencje tak naprawdę, jakie, jakie się z tym wiążą. No i to może, czego mi zabrakło, to trochę głębszego rozwiązania. Mam wrażenie, że to, co się zadziało na końcu, było trochę zbyt szybkie, ale zastanawiam się, na ile to wynika z tego, że faktycznie to może być jakiś minus tej książki, a na ile z tego, że po prostu ta książka na tyle mi się podobała, że ja chętnie bym jeszcze dalej poczytała, co dalej, bo jak tak się zaczynam zastanawiać, to nie miałoby chyba sensu dalej rozciąganie tego, co, co się na końcu zadziało, że to było zwieńczeniem i, i komentarzem, no tak naprawdę to, to był epilog, to o czym teraz myślę, zakończeniem tej fabuły i zamknięciem tego wszystkiego, tych wszystkich po prostu szalonych rzeczy, które się wydarzyły w życiu Rachel. To, co jest fajne, to, że dowiadujecie się również, skąd jest tytuł tej książki, skąd jest przypadek Rachel, bo ja szczerze mówiąc myślałam, że po prostu zostało tak nazwane. Przypadek to Bo coś tam i Rachel, no bo główna bohaterka, a nie, ten, ten tytuł ma tutaj jakiś sens w kontekście tej historii. Książka, która na pewno trafia u mnie do topki obyczajów. Bardzo, bardzo się cieszę, że mogłam ją przeczytać i jestem mega wdzięczna za współpracę z wydawnictwem przy tym tytule i oby więcej po prostu takich obyczajów, bo mam wrażenie, że od momentu przeczytania tego dobrego materiału od Dolly Alderton to nagle ta literatura bardziej się przede mną otworzyła. Dla może niektórych osób może się wydawać po prostu fajną rozrywką. Dla mnie też się taka na początku wydawała, a ostatecznie okazuje się, że naprawdę sporo przemyśleń um, ze sobą niesie i, i wzbudza po prostu w Was dużo refleksji. Zastanawiacie się nad tym, co się dzieje, jak Wy byście się zaczęli zachowywać w takich sytuacjach i tak dalej. Dobrze, a teraz przejdźmy do tego, na co może dużo osób również czeka, czyli moje top trzy Irlandii w Eurowizji, bo dlatego również opowiadam o tej książce, ponieważ autorka jest po prostu Irlandką i ona się również w... Irlandczyk? Irland... Irlandką chyba, nie? Kobieta z Irlandii? Nie wiem inaczej jak ją nazwać, chyba tak. Akcja dzieje się po prostu w Irlandii, a ponieważ celebruję sobie tą kulturę, kulturę innych krajów również z Eurowizji, to sobie teraz opowiemy o tych top trzy u mnie na Eurowizji z ostatnich trzech lat. Nie ma co ukrywać, że no w piosenkach, która jest w tym roku, czyli Like a Party od Emmy, jest straszna, jest tragiczna i tak naprawdę byłaby na jakimś poziomie minus trzy tak naprawdę, ale ponieważ, um, ponieważ zaczynam od miejsca trzeciego, to jest po prostu na ostatnim. Jestem mega zawiedziona tym, co Irlandia w tym roku wybrała. Tym bardziej po tym, co było w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jak ambitna była tak naprawdę mm, piosenka i cały performer, cały performance, cały staging. Doomsday Blue, piosenki Doomsday Blue, mm, ponieważ no to jest u mnie top jeden, w sensie top jeden, po prostu pierwsze miejsce zajmuje, był to u mnie jeden z większych faworytów w tamtym roku. Ja wiem, że zdania na temat Doomsday Blue są podzielone, że nie powinno być takich mega satanistycznych jakichś tam rzeczy na Eurowizji, a z drugiej strony, że wow, mega ambitne, mega oryginalne i tak dalej, to ja zaliczam się oczywiście do, do tego drugiego grona i mam nadzieję, że oby więcej po prostu takiej twórczości i że Eurowizja, chociaż no mam wrażenie, że to się właśnie powoli dzieje, że zacznie i zaczyna się otwierać powoli na trochę inne gatunki, trochę inne performance'y i staje się trochę bardziej różnorodna, bo ja mimo wszystko Eurowizję kojarzyłam dość z... No, że była dla mnie po prostu monotonna, ale to może jest jakieś moje mm, złe wyobrażenie po prostu o niej. Na drugim miejscu jest oczywiście mm, utwór od Wild Youth, We Are One, który muszę zacząć częściej słuchać, ponieważ na takie powiedzmy happy poranki To jest idealny utwór, tak, tak mi się wydaje, a trochę o nim po prostu zapomniałam. Zresztą całkiem sporo piosenek, które później w radiach lecą, to mm, z Eurowizji również jest i z roku na rok zaczynam się coraz bardziej dziwić, ile ich jest po prostu, jak odkrywam również te, które były w poprzednich latach, ale szczerze mówiąc, gdybym mogła trochę zmodyfikować ten ranking, to oczywiście Doomsday Blue jest na pierwszym miejscu, We Are One jest na drugim miejscu, a Like a Party, czyli ta, która jest w tym roku, jest pięćdziesiąt poziomów niżej. Dla mnie, dla mnie rozbieżność pomiędzy tymi dwoma utworami a tym jednym jest tak gigantyczna, że ja jestem w szoku, że to jest to samo państwo, które się na to zdecydowało, ale nie wiem, może jakieś jury było inne, czy tam osoby, które głosowały, bo jeśli chodzi o, o preselekcję, to nie do końca, nie do końca wiem po prostu, jak wygląda to w większości krajów, ale jeśli to były te same osoby, to jestem naprawdę, naprawdę, naprawdę w szoku. Już zdarzają się takie kwiatki co roku, w tym roku niestety do nich należy Irlandia, ale mam nadzieję, że następny kraj będzie miał o wiele lepszą reprezentację w tym roku, ale tego oczywiście się dowiecie, oglądając następny filmik, na który zapraszam, a jeśli jeszcze go nie ma, to oczywiście zachęcam do zobaczenia poprzedniego, w którym było jedno z państw skandynawskich i powiem tak, że to jest jeden z moich faworytów w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym na Eurowizji. Także ja mam nadzieję, że takie filmiki Wam się podobają. Dawajcie znać w komentarzu oczywiście, komu Wy kibicujecie w tym roku na Eurowizji, kto macie nadzieję, że wygra, a może kto jest u Was na najniższym miejscu, tak jak u mnie Irlandia jest na jednym z niższych właśnie, jak nie najniższym. Dawajcie znać w komentarzu, ja zawsze chętnie poczytam, a jeśli Wam się filmik oczywiście podobał, to zachęcam do zostawienia lajka oraz do zasubskrybowania kanału, co mnie mega, mega motywuje i dziękuję każdemu, kto to robi. Także my widzimy się w następnym filmiku, mam nadzieję. Bye!